Czytając dzisiejszy fragment, warto mieć na uwadze to, że jest dzisiaj wspomnienie Niepokalanego Serca Maryi i ona właśnie była taka wiarygodna w mowie, jej mowa była czysta i też taka prawdziwa i to czyniło też jej duszę wyjątkową, bo dzięki temu, że jej serce było czyste, tak samo i jej mowa była czysta i to pozwalało zachowywać tę czystość serca. I myślę, że warto o tym wspomnieć dzisiaj i właśnie w ten sposób też tę Maryję naśladować, bo to też jest wskazówka, to jakie mamy wspomnienie dzisiaj w Kościele i jaka jest konkretnie do tego wspomnienia Ewangelia. I myślę, że warto w tej czystości, prawdziwości i wiarygodności Maryję naśladować, bo Bóg chce, żebyśmy ją naśladowali i podążali w ten sposób za Nim, bo Maryja zawsze prowadzi do Boga i ona nigdy nie chce być na pierwszym planie, tylko też tym swoim świadectwem i tą swoją postawą ona chciała, abyśmy my, naśladując ją, mogli iść do Boga i żebyśmy do tego Boga dotarli. Więc to jest bardzo piękne w tej dzisiejszej Ewangelii, ta prostota w słowach, żebyśmy wyrażali też wiarę w języku i żebyśmy w ten sposób też służyli Bogu. I o to się pomódlmy, żeby właśnie też przez pomoc Maryi, przez jej ręce, żebyśmy byli prowadzeni do Jezusa, do Boga, abyśmy mogli stawać się świętymi właśnie dzięki tym jej czynom. Więc Duchu Święty, przyjdź i prosimy Ciebie, abyś uczynił naszą mowę czystą, prawdziwą i wiarygodną i naucz nas też mówić tak, jak Ty chcesz, żebyśmy mówili i też wkładaj słowa w nasze usta. Zapraszamy Ciebie, Duchu Święty, przyjdź i przemień nas. Amen.